Boże wieczny i suwerenny, w tej świętej chwili, gdy zatrzymujemy świat wokół nas, by rozmawiać z Tobą, pragniemy czegoś więcej niż tylko prosić. Pragniemy się poddać. Prawdziwe poddanie, nie tylko słowami, ale całą duszą. Nie przyszliśmy z listami, nie przyszliśmy z żądaniami, przyszliśmy z sercem w dłoniach, mówiąc: Ojcze, jestem tutaj. I nawet jeśli nasze szaty są brudne od bitew, nawet jeśli nasze stopy są zmęczone drogą, przyszliśmy. Bo wiemy, że jedna sekunda w Twojej obecności znaczy więcej niż tysiąc dni z dala od Ciebie. Ty jesteś schronieniem w chaosie, pokojem w wichrze, mocną skałą, gdy wszystko się rozpada. Dziś zrzucamy z siebie pychę, pośpiech, wątpliwość i klękamy z bojaźnią. Ty jesteś Bogiem i to wystarczy. Żadne błogosławieństwo nie jest większe niż przywilej nazywania Cię Ojcem. Dlatego dziś rano, zanim powiemy cokolwiek, uwielbiamy Cię. Uwielbiamy duszą, uwielbiamy z zamkniętymi oczami i otwartym sercem. O Panie, cóż to za imię, które ucisza burzę i podnosi złamanych? Cóż to za chwała, która ukrywa się w szczegółach i świeci nawet w ciszy? Wysławiamy Cię, bo Twoja miłość jako jedyna przykrywa nas bez wymogu doskonałości. Uwielbiamy Cię, bo nawet gdy jesteśmy rozbici, Ty odbudowujesz nas z czułością. Tego rodzaju miłości nie da się opisać, nie mieści się w słowach, nie da się jej zmierzyć uczuciami. Ona po prostu jest, czysta, wieczna, niezmienna. Gdy świat nas odrzuca, Ty nas przygarniasz. Gdy drzwi się zamykają, Ty otwierasz niewidzialne drogi. Gdy tracimy wszystko, Ty nadal jesteś wszystkim. Dlatego dziś nasze łzy nie są z rozpaczy, są z wdzięczności. Wdzięczności za to, że nadal stoimy, że mamy oddech, że mamy nadzieję, bo jeśli Pan jest z nami, nic nie jest stracone. Nawet jeśli dzień zaczął się w ciemności, Twoje światło wdziera się w cienie i przemienia wszystko. Duchu Święty, nawiedź tę chwilę, przeniknij ten dom, ten pokój, to serce, które woła, usiądź obok nas, szepcz w ciszy, wypełnij atmosferę swoją chwałą. Niech wszelka trwoga zamilknie na dźwięk Twego głosu. Niech każdy strach zgięty zostanie w Twojej obecności.
Tchnij w nas Twoje życie. Odnów to, co zostało złamane. Rozpal na nowo płomień, który czas próbował ugasić. Znasz każdą niewidzialną łzę, każde wołanie, którego ludzie nie usłyszeli, ale Tobie nic nie umyka. Żaden ból nie jest pominięty, żadna prośba nie jest zbyt mała dla Twojej troski. Niech Twój ogień teraz pochłonie wszelkiego ducha apatii, wszelką duchową oziębłość, każdą rozproszenie, które oddala nas od tego, co najważniejsze. Niech ta chwila nie będzie tylko kolejnym filmem, niech będzie prawdziwym spotkaniem z wiecznym. Niech niebo się otworzy, ziemia zadrży, a dusza uklęknie, bo Ty jesteś tutaj, a tam, gdzie jest Pan, nic nie zostaje takie samo. Drogi Boże, przebacz nam, że tak często szukaliśmy Twoich rąk, zanim szukaliśmy Twojej twarzy. Czasami sprowadzaliśmy Stwórcę Wszechświata do roli rozwiązywacza problemów, ale dziś nie. Dziś szukamy Ciebie z powodu tego, kim jesteś, suwerenny, święty, niezrównany. Nie chcemy już tylko szybkiej wizyty, mechanicznej modlitwy, powierzchownej wiary. Chcemy zanurzyć się w Tobie, być zatopieni w Twojej obecności, aż nie zostanie nic z nas, tylko Twoja esencja. Przemień nasze modlitwy w płomienie, nasze westchnienia w chwałę, nasze milczenie w uwielbienie. Naucz nas kochać Ciebie bardziej niż odpowiedzi, pragnąć Ciebie bardziej niż obietnic. Bo gdy Twoje królestwo wchodzi, chaos się cofa. Gdy Twoje imię jest wywyższone, nawet niebiosa się poruszają. Dlatego dziś rano wznosimy ołtarz. Nie z kamieni, ale z oddania, z poddania, z pasji do Twojej chwały. A teraz z wilgotnymi oczami i poddanym duchem modlimy się. Nie wyuczonymi frazami, ale nagą duszą, z sercem obnażonym przed Tobą. Ojcze, króluj nad tym dniem, króluj nad każdą decyzją, każdym krokiem, każdą myślą. Uczyń z naszego życia Twoje mieszkanie. Niech każdy czyn objawia Twoją obecność. Niech każdy gest będzie pieśnią uwielbienia. Usuń z nas wszystko, co Cię zasmuca. Złam niewidzialne kajdany. Uwolnij z wewnętrznych więzień. Ulecz stare rany. I więcej niż to, pozostań. Nie na chwilę, nie na moment, ale na całe życie.
Niech Twoja obecność nie będzie wydarzeniem, lecz zamieszkaniem. Niech nasze oczy dostrzegają Cię w detalach. Niech nasze uszy rozpoznają Twój głos pośród hałasu. I niech nasze serce zawsze skłania się ku Twojej woli. Jeśli teraz poczułeś coś innego, wiedz, to nie była emocja, to była obecność. To nie był tylko tekst, to było spotkanie. Duch Święty odwiedził cię i On nie przychodzi na próżno. On uzdrawia, przemienia, wzmacnia. Nie ma znaczenia, że nikt inny nie rozumie, co przeżyłeś w tej chwili. Bóg rozumie. On usłyszał to, czego nie powiedziałeś. On otarł łzę, którą próbowałeś ukryć. On jest z tobą. I będzie przy każdym kroku, który zrobisz po dziś dzień. Ten kanał to nie tylko strona z filmami, to ołtarz spotkania ze świętym. Tutaj każde słowo jest modlitwą, każde zdanie to wołanie, a każdy dzień to nowa szansa, by żyć blisko serca Boga. Dlatego zasubskrybuj, udostępnij, wróć jutro, ale ponad wszystko żyj tym, żyj w uwielbieniu, żyj zaufaniem, żyj wiarą. Bo tam, gdzie jest wiara, tam mieszka Bóg, a gdzie mieszka Bóg, tam dzieją się cuda.